Yo, siemanko, ja jestem Hubert. Dzisiaj jest taki odcinek, w którym wam pokażę moje wbite 1000 wyświetleń na kanale. Jestem ucieszony tym. Zobaczcie w informacjach, ile ja mam. Patrzcie, mam tysiaka wbitego. 6 subskrypcji. Różne, różne rzeczy. I dzisiaj sobie zagramy w Brawl Starsa. Cieszę się po prostu z tych wyświetleń. No. Jeszcze 9 tysięcy i będę miał przycisk, jeżeli to będzie. Jestem zachwycony po prostu tysiakiem. Okej, będziemy grali w Brawl Starsa. Pokażę wam moje pucharki, moich zadymiarzy. Pokażę wam jakieś... No tam jakieś rzeczy. Dynamajka mamy. Mamy tutaj 10 klejnotów. Mamy Mitika. Mamy Mitika. Okej, teraz lepiej powinno być. Teraz jaką mam wybrać postać? Wiecie co, ja wezmę sobie Shelly, bo ona wali bardzo dużo. Pójdziemy sobie na solóweczkę, bo tak, ona jest fajna na solówkę i popatrzcie, ile ja tutaj duo zagrałem 138, solo 49 i 3 versus 3 Victorious 37, poziom normal i harda mamy też 2333 pucharki. Dobra, go! Spróbujemy dzisiaj wbić 100 pucharków. Wystarczy nam 70, 67. Lećmy. To jest nowy Brawl Stars, bo niedawno powstał. I zasubskrybujcie ten kanał, bo chcę mieć kolejny 1000. Jeżeli coś takiego będzie, no to jesteście po prostu najlepsi, bo jak będę miał 1000, to już będę mógł nagrać kolejnego live'a. Od 1000 się nagrywa live'a. Jeżeli się To. No. I zasubskrybujcie kanał, bo odcinki ja robię krótko, bo nie wiem, bo tak wyszło. I pamiętajcie, zostawcie pod tym filmem ile Julka łapek w górę. Zrób jakiś rekord.
Ale słuchaj, 90 łapek w górę, a zatem będzie Hubert pokazywać znów twarz i będzie nagrywać z twarzą, więc to jest bonus dla wszystkich.
Wow! No. No, moja siostra już powiedziała, tu jest Gale ze starej wersji.
Będziecie wpadać na mój kanał też, bo aż jak będę...
Będziemy też nagrywali razem z moją siostrą.
Tak. Mój kanał będzie się nazywał, potem będziecie mieć w opisie, bo dzisiaj go założę dopiero, bo nie mam jeszcze go.
I ja jestem ucieszony, że dostałem 1000 wyświetleń. Od 1000 wyświetleń się dostaje, już live'a się robi, a to jest taki rozgrywka bardziej. Ojeju, Edgardzie, paniuczku. On miał 8 cubów, no to takie... Miał jeszcze tego gadżeta, dobra. 2 T, wystarczy 2. 2 T. Ja wam powiem, jeżeli macie jakąś postać, to weźcie sobie tego Poco, bo jak macie mało HP, to was uleczy zawsze. A ile wyświetleń powinni zostawić?
Pod tym odcinkiem tak. No też mi 1000.
Ale 1000 nie dobiją pewnie. To by musieli dzień i noc. To ile? Troszeczkę mniej. Okej, może być.
Ale Brawl Stars albo w Minecraft, więc musicie zadecydować. Pierwsze Minecraft, drugie Brawl Stars. I macie zadecydować. Hubert,
O nie, Frank mnie bije. Ja jestem Poco, no to będzie słabo. Z Frankiem się nie bijmy, bo Frank bardzo mocno bije. Punc, punc, punc. Oj, Franczek. Idziemy na tego tutaj, Primo. Na tego Promosa, tego. Patrzcie na to. O nie!
Ej. No ja nie wiem, jaką mamy, ale dobra. Biorę postać. To jest postać, która ma na imię Nita. Nita. I to jest najnowsza wersja z 1.5.5.6. Oj, oj, oj. Dobrze. No to się ciężko gra. Bądź, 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 jeszcze tak. Bądź, bądź. Mhm. O nie, meteoryt walnął gdzieś w miejscu ekologicznym. O nie. Będzie go słabo zdobyć. Że... O, bi! Misiek. Grzesiek, Grzesiek. Grzesiek nie chodzi. Mamy 11 kubów. Jest bit, który jest słaby jak bit. Go trzeba chwycić normalnie. Bum! No i zabity! Ui! Okej, gramy jeszcze raz, żeby mieć 20 pucharków. No i... Jak moja siostra założy kanał, to wbijcie tam przynajmniej 15 wyświetleń albo łapek, albo subskrypcji, bo każda subskrypcja to jedna skrzynka więcej. Ojeju! O, to było fajne. Okej. Dostaliśmy 7 pucharków, 36. To było takie... Właśnie postać jest Jessie skończy mecz. Dobra. Zostawcie pod tym filmem 200 subskrypcji wyświetleń, to dajcie mi 5 subskrypcji i do widzenia. Miejcie się, pa!